W tym odcinku z serii o kawie powiemy o sprzętach domowych przydatnych do parzenia kawy. Czyli jeżeli wiecie już mniej więcej, jaką metodę parzenia chcecie wybrać, jaką kawę wybieracie, jaki konkretny sprzęt, młynek, ekspres czy też inne narzędzie wybrać. Witamy przed Państwem ekspert od kawy Filip Bartelak, fan <laughs> i ja prowadzący <laughs> Michał Szczepanek, który
Latte z bukłaka. Ej, bo wyszło, że nazywam się Latte z bukłaka.
zaczynamy. Jeżeli mowa o sprzętach, no to tutaj możemy wpisać młynek do kawy chociażby i mamy setki możliwości do wyboru w ogóle.
Tak. Jaki ekspres wybrać?
Nasza kawa jest kawą ziarnistą, po to, żeby zachować jak najlepszą jakość i te aromaty i tak dalej.
Kolba czy przelew? Tak.
No i teraz ktoś staje przed wyborem sprzętu.
Czyli co z tym dalej robić, tak?
No
Po prostu
No właśnie.
właśnie, bo masz ziarno i co z tym ziarnem?
mamy to i co dalej?
Przychodzi wam przesyłka.
Można na Jasia fasolę, no nie? Jaś Fasola miał na to sposoby, ale coś bardziej cywilizowanego, tak.
Okej, zacznijmy od tego, że jeżeli masz ziarno, to brawo dla ciebie, bo nie kupiłeś mielonej kawy, co już jest oznaką tego, że albo się znasz na jakości, <laughs> albo właśnie idziesz w dobrą stronę.
Pomyliłeś się w sklepie. Tak jest.
Bo jeżeli kupimy kawę mieloną, to raz, że masa lotnych substancji aromatycznych już od niej odleciała, gazy już się ulotniły, a trzecie, no nie wiemy tak naprawdę, co tam jest zmielone, czy to jest popiół z podłogi zamieciony, czy nie.
Tak.
Tak samo jak z pieprzem.
No właśnie, tak.
Więc kawa ziarnista to jest klucz. Teraz, żeby ta kawa była najlepsza, powinniśmy wziąć taką porcję, jaką potrzebujemy i ją sobie zmielić. Kawa nie mieli się tak jak ziemniak frytki.
O, to jest ciekawy aspekt.
To jest, jak chcemy zrobić frytki, bierzemy ziemniaka i go przepuszczamy przez takie noże, które powodują to, że ziemniak jest pocięty na równiutkie kawałeczki.
No właśnie. Mhm.
Młynek działa inaczej, bo kawa, ona jest krucha i młynek to, co ma zrobić, to on ją ma skruszyć. On ją nie tnie na kawałki równiutkie, więc to nie będzie tak, że wyjdą nam idealne kawałeczki.
Mhm.
Będzie dużo zależało od tego, jaki jest młynek, ale też i od samej kawy. Jeżeli będziemy mieli kawę starą, mocno przesuszoną, źle wypaloną, to ona się będzie nam mieliła w pył, bo będzie mocno przesuszona, naturalne, po prostu.
Mhm.
Jak ją zaczniemy gnieść, to będziemy mieli masę pyłu, będzie bardzo zapylony ten ekstrakt.
Mhm.
Załóżmy, że pracujemy z dobrej jakości kawą.
Tak, tak.
Więc teraz, żeby ją dobrze zmielić, potrzebujemy osiągnąć pewną grubość, która nam powoduje to, że będziemy mieli tam ekstrakcję w sposób kontrolowany, prowadzoną.
Mhm.
Dobre zmielenie oznacza to, że nie możemy kawy przegrzać, nie może stracić swoich walorów, więc odpadają młynki wszystkie te, które tną nożem.
Mhm.
Nóż takie słynne, stare, takie bzzz.
<clears throat> Wciskać.
Dokładnie, taki kubełek na wierzch i czerwony
Tak, tak, tak.
Tak, no to tam był nóż, który ciął.
przycisk, nie było jak utrzymać, bo taka gorąca i tam był nóż.
I zwróciłeś uwagę, że na dole jest drobny pył, a na górze są duże kawałki, nierówno zmielone, źle zrobiona robota.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tak, tak.
To jest raz, a dwa, że to jest gorące, to się już przegrzało.
Tak. Bardzo gorące. Tak, całe dzieciństwo rodzice na tym jechali.
No właśnie. Dobre, porządne, przemysłowe młynki, czy nawet takie quasi-przemysłowe, one są tak budowane, żeby one nie nagrzewały.
Mhm.
Czyli na przykład, jeżeli mamy bardzo profesjonalną kawiarnię i ten trend właśnie z dobrej jakości młynkami, to są bardzo duże żarna, które się wolno kręcą po to, żeby nie przegrzewały, żeby nie zaburzały tych walorów kawy przez temperaturę.
Ciepły O.
Są też młynki, które specjalnie podgrzewają, czyli panują nad tą temperaturą, więc to już jest zupełnie wyższa szkoła jazdy.
Czyli zamiast noża powiedziałeś takie słowo jak żarna.
Żarna, dokładnie. No mamy kilka rodzajów. Mamy żarna stożkowe, to się często zdarza w takich młynkach, które jak zobaczymy, no to mamy jeden stożek na dole i inne żarno od góry, między które jak wpadnie ziarenko, no to ono się tam zgniecie.
Mhm.
Albo żarna płaskie, czyli jedno, które się kręci i to najczęściej jest takie, że mamy silnik w tym młynku na dole,
Mhm.
Tak.
ten silnik kręci żarnem, a drugie żarno, które jest stałe od góry. I teraz wiemy o tym, że chcemy osiągnąć grubość mielenia, która jest zależna od tego, jak długo będziemy mieli ten kontakt z wodą, prawda?
Tak, tak.
Więc pamiętacie, że im dłuższy kontakt z wodą, tym grubsze mielenie.
Mhm.
Więc teraz ustawienie tego młynka będzie polegało na tym, że będziemy zbliżać żarna do siebie. Im bliżej będzie żarno jedno od drugiego, tym będzie drobniejsze mielenie.
Mhm.
Aż dojdziemy do takiego punktu, gdzie one się tak zetkną, że nawet nie ruszy nam ten młynek, no nie?
Mhm.
Mhm, mhm.
Mhm.
Więc im wyżej, tym grubsze mielenie. I teraz tych młynków żarnowych mamy całą masę do wyboru, do koloru.
Mhm.
Dobry młynek żarnowy do domu, elektryczny. Nie chcę się bawić tutaj w rekomendowanie jakichkolwiek rozwiązań. Jest kilka firm, które lepiej się sprzedają lub gorzej, na pewno żarnowe.
Mhm.
Mhm.
To na to warto właśnie zwrócić uwagę, żeby nie było tam ostrzy noży, tylko taki żarnowy. Też jest pytanie właśnie elektryczny czy ręczny.
No bo spotyka się takie młynki do kawy
No właśnie.
No.
na jedno parzenie, wygląda jak do pieprzu, nie? Jest korba, wsypie się kawę, mieli.
Tak, tak. Tak, i te najbardziej takie podstawowe, te stare takie.
Mhm.
Mój tata mi kupuje za każdym razem, jak jest na rynku staroci, jakieś stare młynki i mi przywozi je. I one dokładnie mają tą samą technologię działania, co te młynki dzisiejsze, nasze współczesne, za olbrzymie pieniądze, które się kupuje, bo są ponad 1000 zł kosztują takie młynki ręczne.
Mhm.
Kluczem jest to, że jeżeli znowu sobie spojrzymy na tą konstrukcję, mamy jedno żarno, które się kręci, drugie żarno, które jest stałe, to, które się kręci, akurat w tym wypadku jest od góry, to kręcący się,
Mhm. Mhm.
może spowodować to, ono musi być na trzpieniu jakimś, prawda? I ten trzpień przez to, że będzie niestabilny albo ze słabych materiałów, on może się ruszać, więc będzie powodowało to, że jedno ziarenko wpadające z jednej strony będzie zmuszało ziarno do przesunięcia się w jakieś konkretne miejsce i tym samym powodowało to, że nierówno nam wypadnie grubość zmielenia.
Mhm. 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 I ta nierówność może już mieć odzwierciedlenie w smaku.
Tak, bo zaburzy nam ekstrakcję. Znaczy, wiesz co, to jest trochę tak, że jak ktoś jest doświadczony, to on spojrzy na to ziarno i będzie wiedział, co z niego dalej zrobić. No nie? Gorzej jest, jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, no to on po prostu zastosuje swój schemat, który znał, wcześniej się nauczył i powie, ojej, nie wyszło, zła kawa.
Mhm.
Tak.
Mhm.
No nie, zła kawa.
Mhm.
Ale to tak trochę jest z każdą dziedziną, no nie? Wiesz, mój brat jeździ zawodowo na motocyklach i on bez problemu, jak spojrzy na motocykl, na który ma wsiąść, to on po prostu wie, że aha, ty na tym pojadę, tą górkę zrobię, a tej nie zrobię.
Mhm. No tak. Czyli potem wybiera, czy na przykład to jedzie do ekspresu jako espresso, czy jakieś przelewowe metody.
Nawet nie, jeżeli już się uparłeś, że chcesz koniecznie ją przelewowo zaparzyć, to wiedząc o tym, że masz za grube mielenie w tych częściach, możesz kombinować z przesiewaniem, możesz odsiewać, możesz próbować jakąś, robić robotę z tym związaną, ale też możesz założyć, że okej, no mam za grubo mi się zmieliło, to znaczy, że muszę mieć ekstrakcję dużo dłuższą.
Mhm. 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 A, okej. Mhm.
Więc może zrobię tak, że
A, no tak, tak.
Dwa razy przelać na przykład?
albo dwa razy przelać, no to takie karkołomne, ale ja bym na przykład, co ja bym zrobił? Ja bym zrobił tak, że zamiast przelewać, to bym włożył cały mój dripper do garnka z wodą i po prostu go zanurzył w tej wodzie i podtrzymał trochę jakiś czas, a później tylko wyjął go do góry, no nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I w ten sposób spróbował wpłynąć na tę ekstrakcję.
Mhm. Myślę, że wiele osób w ogóle nie myśli o tym w tych kategoriach,
Rozumienie filozofii jest.
<laughs> Tak.
po prostu jest kawa, nie? Jeszcze rozpuszczalna i ten.
Dwie łyżeczki cukier mleko.
Ale właśnie o to chodzi, żebyśmy się trochę wyedukowali, żebyśmy poczuli nowy smak.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Smak życia, no nie? To też pewnie będziemy w następnym odcinku mówić o sensoryce, no nie? Ale w ogóle teraz, jeżeli mówisz o tym dripie, jakie mamy akcesoria do dripa potrzebne i co zrobić, żeby taką kawę właśnie z dripa, jak mówiliśmy już na przykład FAT, zaparzyć dobrze?
Mówisz drip, ale to generalnie chodzi o metody parzenia, no nie?
Przelewowe?
Metody parzenia.
Mhm.
Jak możemy tą kawę zaparzyć?
Okej.
Jak już ją mamy zmieloną,
No właśnie. Bo już trochę wyprzedziłem konkretnie na drip, ale tak, no właśnie, mamy zmielono, no.
gdzie ten młynek jest ważny, no to teraz musimy tą kawę jakoś zaparzyć i teraz ją parzymy na różne sposoby. Mamy ten bzz, czyli ekspres automatyczny.
Mhm.
Jaki jest najlepszy do domu? Nie wiem, nie znam się na tym.
Mhm.
Google wie, Google wie.
Ja pracuję z ekspresami profesjonalnymi i nie mam pojęcia, jakie są na rynku dostępne. Sorry, nie pomogę.
Tak, tak.
Mhm.
I z tego, co słyszałem, to one są wszystkie w jednej fabryce, powstają, tylko mają inne etykietki, no nie, i inne ceny.
Tak, tak.
Ważne jest to w ekspresach ciśnieniowych, żeby się nie dać nabrać na to, że im więcej barów, tym lepszy. Ciśnienie powinno być powtarzalne, utrzymujące się przez długi czas, więc tak naprawdę zbiornik, wymiennik ciepła jest ważny, czy jakiś zbiornik boiler jest istotny, który tam jest zastosowany.
Ale jeżeli nie mamy ekspresu ciśnieniowego, a chcemy zrobić sobie kawę taką większą, dłuższą, nie małe espresso 30 ml, no to mamy metody, całą masę, gamę metod przelewowych, gdzie mamy dripery, czyli takie stożkowe jakby filiżanka, która nie ma dna.
Tak, tak. Mhm.
Do tej filiżanki się wkłada filtr papierowy najczęściej i na to się sypie kawę, przez to przelewa wodę z czajniczka.
Mhm. Mhm.
Czajniczki są bardzo takie zgrabne, bo mają gęsią szyjkę, tak,
Tak. Z chudym dzióbkiem.
Mhm.
chudy dzióbek, po to tylko, żeby właśnie panować lepiej nad tym przepływem tej wody, żeby ona się równomiernie tam rozkładała, bo to wszystko ma znaczenie, jak będziemy tą wodę nalewać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc metody przez dripper, ale też i metody automatyczne przelewowe, czyli ekspresy przelewowe, różnego rodzaju, małe, duże, które działają dokładnie tak samo, czyli wkładamy pojemnik z kawą, która jest w filtrze, do górnej części ekspresu przelewowego, wciskamy przycisk, woda się przelewa przez tą kawę, wpada nam do termosu na dole.
Mhm. Mhm. Mhm.
To, co jest trudne i na co warto zwrócić uwagę, jeżeli kupujemy ekspres przelewowy do domu, mały, duży, to ja odradzam ekspresy, które mają podgrzewacze na dole.
Mhm. Mhm.
Często widzicie coś takiego, że
Tak, tak, no.
Tak, tak, tak.
podgrzewana jest kawa.
Tak, tak.
Kawa raz zaparzona już nie powinna być podgrzewana, bo poddawana obróbce termicznej już zaparzony ekstrakt powoduje to, że zmienia się jego kompozycja chemiczna i pojawiają się nowe kwasy, czyli kwasy, które tam już są, rozbijają się i pojawiają się nowe, które są
Mhm.
Tak.
pochodnymi rozbicia tych kwasów w obróbce termicznej, które niekoniecznie dobrze smakują. W ogóle temat
Mhm.
A jest to ciekawe, bo taki laik jak ja pomyślałby sobie,
kwasów to jest...
No to super.
fajnie, że ma grzałeczkę, bo mi dłużej ciepła będzie w tym.
Albo kupię sobie podgrzewacz ten koło komputerka do USB i będę sobie trzymał, nie?
Ale zwróciliście uwagę, że ta kawa specyficznie pachnie?
I mi grzało będzie, nie?
Mój znajomy z Meksyku ma takie powiedzenie, że to jest zapach domu pogrzebowego, gdzie u nich w Meksyku właśnie taką kawę się serwuje często i ta kawa tam stoi i więc jak wchodzi za każdym razem do domu pogrzebowego, to mu pachnie to specyficznie. To jest bardzo specyficzny zapach, który jest właśnie wynikiem tej transformacji kwasów, które tam są w
Mhm, że za długo jest podgrzewana.
Tak, tak.
kawie.
W ciepełku sobie tak będzie w ciepełku.
Mhm. Więc termos, lepszym rozwiązaniem, nawet często tańsze.
Aha, no tak.
Tak,
A, no tak.
Termos, żeby tylko utrzymać to.
Żeby utrzymać temperaturę, a nie podgrzewać.
termos, który trzyma temperaturę.
O, fajne tipy tutaj mamy praktyczne.
Absolutnie. Mhm.
Dobra, czyli mamy te takie stożkowe jakby filiżanki, które się nakłada nad filiżanki, na przykład tam się robi ten. Czy ma jakość tych filiżanek, <laughs> ten teges?
Pięknie to wyjaśniłeś.
<laughs>
Ten teges? Dobra.
Ten teges się
Poczekaj, to jeszcze dokończę w takim razie.
Ale są te tegesy jeszcze takie szklane od razu, do którego się
Jeszcze
No
wkłada
taki jak
właśnie.
filiżankę.
wazon, tak?
Tak jak wazon, nie?
Chemex na przykład, no nie?
Na przykład.
Tak.
To też piękne, piękne urządzenie, szklane, ślicznie wygląda i jako wazon również,
Tak, bardzo ładnie wygląda. Tak.
<laughs>
które ma inne filtry, też stosuje swoje filtry dopracowane.
Mhm.
Dużo, no, takie właściwości ma, że dużo czystszy jest ten napar, taki lepiej filtruje, gęstszy filtr, mniejsze, bardziej wyrazista kwasowość, mniej goryczy.
Bo te filtry chyba są takie gęstsze, tak, tak. Mhm. Mhm.
Niektórzy kochają, niektórzy nie.
Mhm.
Trzeba spróbować.
Trzeba spróbować, to jest też bardzo ładna, fajna, zgrabna metoda,
Dokładnie tak.
Mhm.
ale Zapominamy często o bardzo miłej mi metodzie, bo dlatego, że ona jest bardzo bliska tego, co ja zazwyczaj na co dzień robię z kawą. Bo teraz uwaga, jak pracuje kaper kawowy, czyli osoba, która ocenia jakość kawy, jaką kawę ja sobie przygotowuję do tego, nikt nie zgadnie.
Mhm.
Otóż ja sobie robię taką normalną parzoną.
Mhm.
Żużluwa.
Żużlówę, tak, sypię fusy, sypię
To miałem właśnie pytać, czy...
Co z taką kawą?
kawę, zalewam ją gorącą wodą i
Dokładnie, co z żużlową?
No.
czekam 4 minuty, po czym ją mieszam,
No.
O.
oczyszczam z tego szumu i dopiero wtedy ją próbuję. To jest moja procedura oceny jakości kawy, która jest zunifikowana i pomaga mi oceniać wszystkie kawy w identycznych parametrach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak.
Bardzo mi to ułatwia pracę.
Mhm.
Natomiast najbliższa tej metodzie to jest metoda tak zwany French press. Widzieliście to na pewno. To jest taka jakby szklanka, która ma taki tłok.
Mhm. Mhm.
A, tak.
No to jest dokładnie to, czyli nie, to jest jeszcze coś innego.
To jest Aeropress, coś tego typu? To jeszcze coś innego. A, okej.
Mhm.
French press to jest taki właśnie zaparzacz tłokowy, prasa francuska, różnie to nazywają. W każdym razie wsypie się tam kawę, zalewa gorącą wodą, później się przeciska tym tłokiem, żeby
Tak.
Mhm.
odseparować fusy, które zostają na dnie, od naparu, który jest na górze i później rozlewa do filiżanek.
Mhm. A, no takie te, no wiem, o co chodzi.
Sprawa załatwiona.
No, takie to, no.
No, <laughs> ten teges taki.
Ten tak jest.
Ale powiedziałeś Aeropress, to jest kolejna też metoda, którą bardzo lubię, jak jeżdżę na motorze, zabrać ze sobą, bo mało miejsca zajmuje.
Aha. Mhm. Mhm.
Czyli mam młynek ręczny, mam Aeropress, który jest taką dużą strzykawką plastikową, z gumowym tłokiem, sitkiem na górze i się tam robi po prostu dokładnie to samo,
Mhm. Okej, tak, tak. Aha.
Mhm.
czyli zaparzamy, a później wyciskamy do filiżanki czy do kubka.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Uwielbiam tą metodę, dlatego że na motorze idealnie mam mało sprzątania po niej, bo tylko wycisnę sobie ten tłok kawowy, ten krążek kawowy, który mi tam się zostanie i opłukam to wodą i mam sprawę załatwioną, więc fajna rzecz.
Mhm. Mhm. No tak. Też są jeszcze takie chyba elektryczne, przenośne ekspresy, właśnie na tej zasadzie, że tam jakoś ładuje się baterię i tam jakieś dwie, trzy filiżanki espresso można zrobić na tym.
A no pewnie, znaczy
Jakieś takie. No takie, no, coś tego typu,
Kamperowcy chyba takie coś teraz promują, tak.
ale też są ręczne, prawda, że możesz pompką do roweru napompować ciśnienie, wytworzyć, tak, że to też są różne tam
nie? Aha, no, okej.
Pole do popisu.
rozwiązania.
Tak, ale to już pewnie też takie do właśnie eksperymentowania, który ci
Tak, tak.
Tak.
najbardziej pasuje, no bo komuś na przykład może smakować właśnie kawa z guziczka, a ktoś woli na przykład właśnie przelewową, bo to jednak są różnice.
Ale wiesz, co jest kluczem?
No.
<laughs> Ziarno, jakie używamy.
Mhm.
Jak wrzucimy złe ziarno, to zawsze wyjdzie złe.
Mhm.
No chyba że dosypiemy masę cukru, zalejemy mleczkiem, no to jakoś się to będzie dało pić.
<laughs> Śmieci na wejściu, śmieci na wyjściu. <laughs>
I tak jest z kawami
No tak. Jak ze wszystkim.
No tak, no tak.
ciemnopalonymi. Ciemnopalona kawa, dobra kawa jakościowo, ona powinna być jasno palona, dlatego że ona sama jest słodka sama z siebie.
A co znaczy ciemnopalona?
Ciemnopalona, czyli stopień uprażenia tego ziarna.
Jasno, ciemno.
Jak ziarno wrzucamy do pieca, ono jest jeszcze zielone.
Aha.
Później ono zmienia swoje kolory, bo się karmelizują cukry, zachodzą różne reakcje chemiczne,
Mhm.
Mhm.
które powodują to, że ten kolor się zmienia. W momencie, kiedy przegniemy i pójdziemy za daleko, no to się zaczyna pyroliza, czy sucha destylacja, jak zwał, dwa różne procesy, ale to są te procesy, te tegesy, które powodują to, że kawa, co jest tutaj fajną podpowiedzią, każda zaczyna smakować identycznie, czyli czy to jest zła, czy to jest
Mhm. Ten teges.
A,
A, czyli tak można zamaskować gorszej jakości
dobra, czy tak ją skopcimy na węgiel, że wszystkie
jak kura z
kawy.
węgle.
grilla w supermarkecie, no nie?
No.
Że tam...
Albo przesolone jedzenie w jakiejś restauracji takiej, nie?
Dokładnie. Nie, bez nas.
Więc idąc od
Tak.
<laughs> Mhm.
końca powinniśmy założyć, że jeżeli widzimy coś ciemno upalone bardzo, no to znaczy, że chyba tam nikt nic dobrego nie wrzuca do tego ciemnego upalenia, bo po co, prawda?
Jakaś ściema się zaczyna. No tak.
Po co dobrą jakość wrzucać, skoro i tak ją ciemno upalimy i to będzie smakowało jak węgiel, więc który i tak zasypiemy cukrem i zalejemy mleczkiem.
Mhm. No właśnie, bo to już w ogóle wtedy jest zamaskowane wszystko.
Wszystko.
<laughs> A jeśli chodzi o ziarnko, to połysk ziarna ma jakieś znaczenie, że niektóre są matowe, a niektóre tak błyszczą?
Wiesz co, to jest związane z olejami, które są w kawie, które to przy szybkim paleniu, czyli spowodowaniu tego, że zwiększymy ciśnienie wewnątrz komórki kawy i to ciśnienie wypchnie nam te oleje na wierzch.
Mhm. Mhm.
Więc szybkie palenie spowoduje to, że będziemy mieli nawet w jasno upalonej kawie, no może nie tak bardzo jasno, ale no takiej w miarę jasno upalonej kawie, te olejki na zewnątrz.
Mhm. Mhm. Mhm.
A w ciemno upalonej kawie, no to po prostu to ciśnienie było tak duże, że wiesz,
Mhm.
Czyli ma to znaczenie dla takiego zjadacza chleba jak my, czy patrzymy na ziarenko matowe, to jest lepsze niż błyszczące, czy nie ma to znaczenia?
no, matowe uznałbym, że jest lepsze, dlatego że pamiętacie, na początku kiedyś tam mówiłem o tych wrogach dwóch naturalnych,
Mhm.
Mhm.
tłuszcz, tlen i wilgoć.
Tak.
Tlen utlenia tłuszcze, prawda?
Mhm.
Te olejki na zewnątrz to są tłuszcze, więc jeżeli one są na zewnątrz, to jest super łatwe do utleniania. Więc ja bym wolał je mieć zamknięte w środku
Mhm.
Mhm.
niż na zewnątrz, więc no, dlatego wolę tą matową niż tą błyszczącą.
No tak. Logiczne.
A błyszcząca, szybkość palenia powoduje to, że ciśnienie nam zwiększa się, a ta szybkość, no łatwo możemy się domyśleć, czas to pieniądz, no nie?
Mhm. Mhm.
Więc im szybciej wypalimy, tym więcej wypalimy,
Mhm.
Tym więcej.
więcej zarobimy, więc przemysł idzie na czas, idzie na rekordy.
No tak. Wow.
My też idziemy na rekordy.
<laughs>
Chyba najdłuższy odcinek póki co w serii.
O nie!
Zobaczymy, co dalej. Jedni lubią matowe, inni błyszczące. Pora kończyć.
Tak, widzimy się już w następnym odcinku, w którym może powiemy coś o sensoryce, tak? Myślę, że to fajny temat, żeby już przejść od tego parzenia, że już mamy to zaparzone, mamy sprzęty i teraz jak smakować tą kawę.
O!
Już za tydzień. Zapraszamy.
Rozmarzyłem się przez chwilę.